Jeśli ja bym sobie to skrócił na przykład wysoko, tutaj, to popatrzcie, jak krótki będzie ten włos. Ten włos mo- może być taki, a może być na przykład nawet tak długi. A później do tego będziemy łączyć górę. Także naprawdę trzeba się tutaj zastanowić dwa razy nad tym, jaki kształt będziemy tworzyć. Takie dwa, uważam, podstawowe, co możemy zrobić, to jest tak. Możemy iść dalej w warstwy, czyli wyciągamy te włosy w ten sposób, albo nawet w ten sposób, wysoko i mamy krótkie bardzo włosy tutaj, albo możemy iść w gradację, czyli tak naprawdę stworzyć coś w rodzaju tutaj trójkąta. No i popatrzcie, te włosy będą wtedy dużo dłuższe, ale też będą dużo cięższe. Dlatego popatrzcie, pierwsze pasmo ja sobie wyciągnę i zetnę na razie w ten sposób w gradacji. Popatrzcie, na przykład wezmę sobie ten włos i patrzcie, gdzie mi się on kończy. On mi się lekko zawija, on mi się kończy gdzieś tutaj. Jakbym go ściął krócej, to by nam się skończył wyżej. I tak naprawdę ja sobie zostawię to w takim kształcie, bo też boję się, że zrobię to za krótko, to będę musiał całą górę bardzo mocno katować, a tego nie chcę, bo widzę, że te włosy się fajnie zachowują, jak są mimo wszystko troszeczkę dłuższe. Yy, Także będziemy sobie szli teraz w gradację. Czyli widzicie, wcześniej mieliśmy warstwy dziewięćdziesiąt stopni, a teraz mamy już, yy, mamy już gradację.